5 stycznia, ulica Milionowa w Łodzi, obiekt SMS Łódź. Maciej Szcześniewski, witam Państwa serdecznie. Pierwsze w 2020 roku testy piłkarskie Football Trials, a więc projekt, który umożliwia młodym zawodnikom z całej Polski i nie tylko pokazać się podczas test meczu, który z kolei oglądają agenci piłkarscy, menedżerowie oraz przedstawiciele skauci klubów ze szczebla centralnego, a także z zagranicy. Pierwszy z dwóch meczów, które będziemy mieli przyjemność dzisiaj wspólnie oglądać, to spotkanie pomiędzy drużyną zieloną a drużyną czerwoną. Zawodnicy urodzeni w rocznikach 99-2002 i od razu składy, a więc zieloni w bramce Jurek, dalej Prokop, Kwiatkowski, Kwiatkowski, Wodziński, Budak, Kudra, Gołata, Nowacki, Marszał i Szeretucha. Na ławce w pierwszej tercji zostają Poźniak, Herman, Jałoszyński i Ulicki. Natomiast zespół czerwony w bramce Sitek, dalej Detmer, Lemański, Jamrus, Kwiatkowski, Zalewski, Jakubczyk, Torchalski, Muchin, Szymański i Krawczyk. Na ławce zostają w pierwszej tercji w drużynie czerwonych Jurek, Staniak, Mruzek, Jankowski oraz Mrozik. No i zobaczymy, jak na tym boisku ze sztuczną nawierzchnią na obiektach SMS-u Łódź zaprezentują się dzisiaj zawodnicy obydwu zespołów. Miejmy nadzieję, że tak jak zwykle nie zabraknie nam pięknych bramek, nie zabraknie nam dynamiki, no i też, że zawodnicy obydwu zespołów w obydwu meczach zaprezentują naprawdę wyborną formę. Kolegów na liniach, no i proszę, rozpoczynamy Football Trials w Łodzi. Na początku tego spotkania no przede wszystkim tutaj oba zespoły skupiały się na tym, aby gola nie stracić. Spójrzmy, teraz bryluje w polu karnym zawodnik z numerem 55, a więc Muchin, uderzenie. Chyba właśnie Muchina, z tego co dobrze widziałem. A tutaj piłka do niego wróciła jak bumerang. Wszedł w tempo jego partner zespołu, a nie, to ostatecznie Jakubczyk tutaj próbował zaskoczyć golkipera drużyny już w pierwszych 15 minutach tego spotkania. Spójrzmy, Szymański, uderzenie z większej odległości. No i czujnie w bramce zachował się Jurek. A tutaj niewiele brakło, aby ta piłka spłatała mu figla i gdzieś tam pod brzuchem się właśnie na nawierzchni ze sztuczną nawierzchnią. No tutaj świetna interwencja w defensywie. Tutaj w środkowej strefie boiska zawodnicy obydwu zespołów. No i teraz świetne podanie taką podcinką, ale to wykończenie nie najlepszej jakości. Spójrzmy jeszcze raz. Bardzo ładnie tutaj obsłużony zawodnik zielonych. Chciał przelobować bramkarza rywali, to Szeretucha uderzał, ale też czujny był w bramce Sitek, grający z numerem 90. Stały fragment gry dla czerwonych. Jest przy piłce Jakubczyk.
Jakubczyk, niezłe to dośrodkowanie, zgranie piłki. No i tam blisko był zawodnik czerwonych, aby uprzedzić bramkarza. Ale był w tym jakiś zamysł. Tutaj celowo tak właśnie zawiesił Jakubczyk piłkę w powietrzu. To zgranie też niezłe. No zabrakło tutaj tego, aby szybciej poszedł. Aczkolwiek więcej z gry w pierwszych 25 minutach mieli czerwoni. No ale teraz atakują ich rywale. Tutaj pokazuje się zawodnik z numerem 20. No i dlaczego tutaj nie otrzymał podania Budak, bo tak nazywa się ten zawodnik tutaj troszeczkę nie po koleżeńsku. Nie podniósł głowy jego partner. No i myślę, że gdyby tutaj poszukał właśnie Budaka, to na tym meczu m.in. wysłannicy Chelsea, Londyn, Wisły Kraków, Legii, Warszawa czy też Korony Kielce. No jest o co się tutaj bić na murawie. Tymczasem mamy kolejny niezły strzał na bramkę zielonych. W tej pierwszej tercji już co najmniej 3-4 takie ciężkie do obrony uderzenia. No ale znów po raz kolejny Jurek dobrze w bramce, no i można wyróżnić. Będzie dośrodkowywał Budak, jednak nie. Jeszcze czeka z dograniem piłki do środka. No teraz Ton drybluje, tak jak wcześniej jego kolega, kiedy mu nie podał, no ale ta akcja jeszcze się nie skończyła. Zobaczmy, jest na środku pola karnego zawodnik zielonej drużyny. Uderza ostatecznie niecelnie, wyciągnął się jak długi sitek, aby tutaj sięgnąć tej piłki. Ostatecznie strzał niecelny, ale powalczył tutaj przez dobrą chwilę z rywalem Nowacki. Uderzył, ale obok prawego słupka, ale może się podobać też ta siła fizyczna tego zawodnika. Szykuje się do wykonania tego rzutu wolnego Marszał. Uderzenie lewą nogą, pewnie łapie piłkę bramkarz. To był strzał, powiedzmy, w środek bramki. Nie było tutaj większego zagrożenia, bo w zasadzie ta piłka leciała tam, gdzie stał. Zwykle tych goli pada dużo. No, póki co w Łodzi mamy bezbramkowy remis. Oj, teraz nie najlepiej bramkarz drużyny zielonych. Czy skończy się to bez konsekwencji? No miał teraz kapitalną okazję. Zawodnik grający z numerem 17, a więc Szymański, aby tutaj umieścić piłkę w siatce. No gdyby tutaj wykazał się większym spokojem, zimną krwią, jak to się mówi, to myślę, że przede wszystkim Szymański właśnie w tej pierwszej tercji tego meczu. A spójrzmy teraz, zieloni atakują. Uderzenie kolejne już w tym meczu grającego z numerem 7 Nowackiego. No ten zawodnik też ma ochotę dzisiaj sporą do gry. No ale łapie piłkę bramkarz drużyny czerwonej. Teraz w 32 już minucie meczu Zabiera się do oddania strzału gracz czerwonych. No i jest strzał z dość dużej odległości. No to gdzieś było około 30 metrów spokojnie do bramki drużyny zielonej. No ale cenimy takie próby. Tutaj trzeba dać bramkarzowi się pomylić, no ale kolejna dobra interwencja Jurka. Sędzia doliczył jeszcze te 2 minuty do pierwszej tercji. No i to będzie ostatni atak czerwonych. Zobaczmy, jest uderzenie, ale ta piłka wybita, no i arbiter kończy. Właśnie świetna sytuacja dla Mrozika, który siedział w pierwszej tercji na ławce. Mrozik, ależ uderzenie, no nie ma bramki. Czy tam będzie dobitka? No świetny, mierzony strzał. Naprawdę palce lizać. Tutaj tak trochę w stylu Arkadiusza Milika wspiął się na palce zawodnik drużyny czerwonej. No i może mówić o sporym pechu, bo blisko spojenia, mimo wielu dobrych okazji do zdobycia gola. No ale jest jeszcze naprawdę sporo czasu. Tutaj prostopadłe podanie, zobaczmy. No i było znów bardzo blisko. No mają trochę pecha zawodnicy obydwu zespołów. Krawczyk tutaj chciał wykończyć to świetne prostopadłe podanie. No ale też chybił celu. Tutaj naprawdę zabrakło niewiele, jakieś myślę pół metra maksymalnie. Ten rzut rożny, dobra dochodząca piłka, mocno bita w pole karne. Jeszcze są czerwoni przy piłce, dokładnie znów aktywny Mrozik po wejściu na murawę w drugiej tercji. No ale to otwiera też okazję do kontrataku dla drużyny zielonej, ależ teraz wrócił kapitan. Po 43 minutach gry znów Mrozik podaje do Jakubczyka, Jakubczyk do partnera, już jest w polu karnym zawodnik z numerem 10, a więc Jankowski. No ale tam przeszkadzał mu do końca rywal i ostatecznie nie udało się oddać jakiegokolwiek strzału na bramkę. Też czujnie z bramki wyszedł golkiper grający w tej tercji w bramce drużyny czerwonych Poźniak. Testy motoryczne organizowane przez Football Trials dla dzieci w wieku 7-12 lat, a więc zapraszamy na stronę testypiłkarskie.pl. Teraz kolejna okazja. Świetna i też dobry strzał na bramkę czerwonych z ostrego kąta. No i świetna kolejna interwencja bramkarza. No wyrasta nam powoli na bohatera tego meczu Jurek. I też trzeba przyznać, że bardzo dobrze dysponowani wszyscy trzej bramkarze. No czasami tak się zdarza, już mieliśmy takie historie, między innymi Adriana Sandacha, który wypłynął na szersze wody po test meczu w Warszawie. Spójrzmy, teraz jest okazja, no i tutaj bezradny był bramkarz drużyny zielonej. 1-0, 46 minuta. No i Muchin otwiera wynik tego meczu. Miał już tam jedną sytuację do oddania strzału na początku tego meczu, no i długo czekał na drugą szansę. W końcu gdzieś tam piłka w zamieszaniu spadła mu pod nogi, no i pewnym strzałem Nie dał szans żadnych wychodzącemu z bramki Poźniakowi. Tutaj jeszcze gdzieś tam poślizgnął się bramkarz drużyny zielonej. Będzie okazja do oddania strzału. Tutaj próbował chyba wrzucać piłkę zawodnik drużyny zielonej. Ta poprawka nieudana. Zobaczmy jeszcze raz. Stał przed polem karnym, czekał na tą piłkę Jałoszyński. Ostatecznie ta spadła mu pod nogę, no i uderzył. Przedziera się Wodziński na lewej stronie. Pojedynek biegowy z Detmerem. Wodziński nie daje za wygraną Detmer, ale jest już zawodnik zielonych w polu karnym. Dogranie, zobaczmy okazja, ależ teraz zepsuł tą dobrą okazję, tą dobrą sytuację Ulicki. No był na wprost bramki, musi tutaj lepiej przyłożyć się nogę do piłki. Też przyczajony był na linii Jurek, ale gdyby dobrze uderzył. Przy piłce zawodnik z numerem 20. Rozegranie na prawą stronę. Tutaj próba główki. No ale ta futbolówka gdzieś tam się prześliznęła po głowie zawodnika czerwonych. To był grający z numerem 12 Krawczyk. Prześliznęła się futbolówka po głowie, tak nie da się oddać dobrego strzału. Starają się zamknąć teraz tak samo jak na początku pierwszej części meczu zielonych we własnym polu karnym, ale to otwiera okazję do kontrataku. Teraz świetna sytuacja dla zielonych. Czy będzie remis? To chyba będzie rzut karny. Tak, wycięty z trawą, równą z trawą, jak to się mówi, zawodnik zielonych. Ciężko mi tutaj dostrzec. No i stanie przed świetną szansą Jałoszyński, w zasadzie najlepszą, jaka przed drużyną zielonych. Zobaczmy, Jałoszyński, pewne wykonanie jedenastki i po godzinie gry mamy 1-1. No niejako zakończył nam tą drugą tercję Jałoszyński tym golem. Myślę, że zaraz arbiter gwizdnie po raz ostatni. Absolutnie zmylił tutaj bramkarza, nie miał nic do powiedzenia Jurek. Poszybował w drugą stronę, no i mamy remis. Myślę, że ta bramka Jałoszyńskiego z końcówki będzie tutaj przyczynkiem do tego, abyśmy zobaczyli walkę do końca o zwycięstwo, bo z pewnością tylko to interesuje obydwie drużyny. Teraz świetnie Mrozik przedarł się na lewej stronie, jeszcze interwencja bramkarza. Czy zakończy się to wszystko celnym strzałem? Jednak nie, no ale proszę zobaczyć, jaką umiejętnością driblingu wykazał się Mrozik. Dobre dogranie, tam interwencja obrońcy, jeszcze wyszedł odważnie golkiper w tej tercji broniący bramki drużyny zielonej, a więc Poźniak, dobra interwencja. Po raz kolejny ten zawodnik się świetnie operuje lewą nogą, ale tutaj przeczytał go już obrońca. No i ten atak zapowiada się naprawdę ciekawie. Znów piłka do Mrozika, on tutaj cały czas robi wiatr na tej lewej stronie.
Stały fragment gry dla czerwonych. Jest okazja do dośrodkowania, dogranie tam główkowali we dwójkę, chyba sobie troszeczkę przeszkadzając zawodnicy drużyny czerwonej, a to była świetna okazja, bo to dośrodkowanie naprawdę kapitalne, no tak, ewidentnie sobie przeszkodzili. Gdyby tutaj lepsza komunikacja nastąpiła, to myślę, że miałby problemy Poźniak. Świetna okazja do tego, aby tutaj przechylić szalę zwycięstwa na swoją korzyść. No chyba trochę przeciągnięte to dośrodkowanie, jednak nie! Jest tutaj piłka wzdłuż bramki i mamy 2-1 dla drużyny czerwonej. No niesamowita sytuacja. Jakubczyk zdobywa gola i daje prowadzenie swojej drużynie, ale jak tutaj to się wszystko wydarzyło? No wydawało się, że daleko, zbyt daleko, że za mocne jest to dośrodkowanie, a tutaj proszę, jaka przytomność umysłu jednego z jego kolegów, zgarnął tutaj w zasadzie z linii końcowej piłkę, dograł do środka, no zaskoczona cała defensywa drużyny zielonej i mamy 2-1. Czy tutaj jeszcze pokuszą się choćby o gola wyrównującego? No teraz będą się właśnie starali tego dokonać. Jest tutaj Budak, chciał wpaść w pole karne, ale radzą sobie z tym wszystkim obrońcy. Rzut rożny, 86. minuta, ciekawe rozegranie, do środka ta piłka. A tam zablokowane to do środka. Teraz na lewej stronie tutaj pokazuje się w tempo zawodnik zielonych. Sytuacja, obrona bramkarza, no świetnie teraz wybronił ten strzał. Naprawdę jestem pełen uznania dla Sitka, bo to była naprawdę niewielka odległość, no praktycznie jak rzut karny. Świetny refleks nogą tutaj odbił tą piłkę, jeszcze pomógł mu obrońca. No i ratuje swój zespół przed utratą gola. Przyciskają zieloni w ostatnich minutach, ale to znowu będzie woda na młyn, choćby dla Mrozika. Mrozik, czy tutaj skończy tą akcję dobrym strzałem? No celne uderzenie natomiast zbyt łatwe do obrony dla bramkarza. No tutaj w środek bramki, gdyby poszukał dalszego słupka. Ostatnie fragmenty tego pierwszego test meczu. Czy tutaj jeszcze przypieczętują czerwoni to zwycięstwo? Spójrzmy na tą sytuację. 100% okazja. No i mamy 3-1. Pewne wykończenie dla drużyny czerwonych. Drugiego gola zdobywa Jakubczyk. No ale cała ta akcja naprawdę bardzo ładna. Tutaj rozprowadził Jankowski futbolówkę do Szymańskiego. Ten bardzo przytomnie odnalazł tutaj kolegę zespołu. No i Jakubczyk wykonuje egzekucję 3-1. No i myślę, że tutaj więcej goli. A może jeszcze spróbują zieloni choćby złapać kontakt. No proszę, tutaj błyskawicznie jest stworzona sytuacja. No ale kapitalna kasacja, jak to się mówi w języku piłkarskim, zawodnika czerwonych. No też zwlekał zbyt długo. Jeszcze tutaj w narożniku rozegrać się tą akcję zieloni.
Spójrzmy, czy będzie szansa na zdobycie gola. Jest dogranie wzdłuż bramki, no i tam nie udało się wykończyć tej akcji. Koniec spotkania. 3-1 czerwoni pokonują zielonych. Dwie bramki Jakubczyka, jedna Muchina dla czerwonych, Jałoszyński z karnego dla drużyny zielonej. Za chwilę kolejne spotkanie.